Chciałabym o tym rozmawiać tak zwyczajnie, pokazać, że to dotyczy nas wszystkich tu i teraz, że to nie jest scenariusz filmu katastroficznego, ale realne zagrożenie. Tak o zmianach klimatu i związanej z nimi kampanii edukacyjno-informacyjnej mówi jej inicjatorka, poseł na Sejm Gabriela Lenartowicz, która o szczegółach akcji opowiedziała podczas inaugurującej ją konferencji prasowej. Zmiany klimatu są jednym z największych zagrożeń środowiskowych, społecznych i ekonomicznych, ale mimo wszechobecnych doniesień medialnych niewielu zdaje sobie sprawę z powagi sytuacji. Tą świadomość ma teraz pomóc budować kampania ekologiczna Gabrieli Lenartowicz Lato z klimatem, która skierowana jest m.in. do młodzieży.
Chcę zaproponować w drodze takiej letniej, wakacyjnej zabawy młodzieży odpowiedzi na pytanie, o co chodzi z tym klimatem. I drugie pytanie, czy ja mogę coś zrobić, żeby o ten klimat zawalczyć i go poprawić. To będą takie przekazy i w formie multimedialnej, i w formie elektronicznej, internetowej. Chcemy używać narzędzi komunikatów, którymi operuje młodzież, a jednocześnie chcemy zainspirować do przyglądnięcia się w czasie wakacji, w czasie lata przyrodzie i temu, jak ona się zmienia w związku ze zmianami klimatu. Ogłaszamy konkurs na pracę plastyczną, czy to zdjęciową, czy plakatową. Właśnie takiego podglądnięcia, czy aby ta zmiana klimatu dotyczy także nas.
Akcja równocześnie adresowana jest także do kobiet zarządzającymi gospodarstwami domowymi, które jak wiadomo są wrażliwsze na zmiany otoczenia i częściej pochylają się nad przyrodą.
Pytanie, czy my możemy w jakiś sposób poprawić klimat i ekologiczny, i środowiskowy, i ten ogólnie pojęty, zarządzając domem. Ale jak to zrobić, żeby jednocześnie chronić klimat i chronić budżet domowy? Więc w ramach takich spotkań Babskie Klimaty chcemy o tym porozmawiać, jak można zdrowo, lepiej żyć, jak można taniej prowadzić dom, jednocześnie oszczędzając środowisko i oszczędzając klimat.
Przypomnijmy, że posłanka z ekologią do czynienia ma już od wielu lat i jak podkreśla, do takich inicjatyw zobowiązuje ją jej dotychczasowa praca oraz przyznane tytuły. Zasiadając w Sejmowej Komisji Ochrony Środowiska traktuje je jako poselski obowiązek i po wakacjach nie spocznie na laurach.
Ze zmianami klimatycznymi wiąże się, chociaż nie jest to tożsame, kwestia czystego powietrza i tego, jakie zagrożenie niesie oddychanie smogiem wokół nas. Co można w tym zakresie zmienić? Chcemy ku jesieni przejść z akcji pod tytułem Lato z klimatem w tę część, którą nazywamy Zdążyć przed smogiem. I też z takiej samej perspektywy. I tu będziemy chcieli też rozmawiać z seniorami, którzy są praktyczni i jakby bardziej uważnie się przyglądają otoczeniu bezpośredniemu, a z drugiej strony większą wagę przykładają do zdrowia.
I chcemy pokazać, jak smog wpływa na zdrowie, ale co możemy zrobić, żeby się przed tym chronić. Oprócz tej presji i tego, co trzeba zrobić na poziomie władz, oprócz pieniędzy, co możemy zrobić my sami, żeby sobie pomóc i swojemu otoczeniu.
Kampania Lato z klimatem i jej kontynuacja Zdążyć przed smogiem potrwa do września. Tymczasem już można zgłaszać swoje prace związane ze zmianami klimatu i działaniami proekologicznymi w ramach wspomnianego konkursu, o którym więcej na fanpage'u całej akcji.